Niewygodne fakty. Prawda, której nie usłyszysz w mediach. Michael Jackson, król popu, ikona muzyki, idol milionów. Ale czy na pewno znamy jego prawdziwą historię? Za uśmiechem i blaskiem fleszy kryło się życie pełne kontrowersji, tajemnic i niedopowiedzeń. Dziś poznasz dziesięć faktów o Jacksonie, które rzadko pojawiają się w mediach głównego nurtu. Subskrybuj kanał Niewygodne Fakty i przygotuj się na porcję informacji, które mogą zmienić Twoje spojrzenie. Pierwszy fakt. F B I prowadziło śledztwo przez dziesięć lat, bez zarzutów. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim do dwa tysiące piątym Federalne Biuro Śledcze prowadziło szczegółowe dochodzenie w sprawie Jacksona. Setki stron dokumentów, wieloletnia obserwacja, przesłuchania świadków i żadnych dowodów na winę. W mediach wspominano tylko o oskarżeniach, ale o braku dowodów? Cisza. Drugi fakt. W dwa tysiące piątym roku został uniewinniony od wszystkich zarzutów. Proces, który mógł zniszczyć jego życie na dobre, zakończył się uniewinnieniem w każdym punkcie oskarżenia. Ława przysięgłych była jednomyślna. Ale do dziś wiele osób wierzy, że był winny. Dlaczego? Bo tak podawały nagłówki. Trzeci fakt. Miał ponad trzysta operacji plastycznych? To mit. Powszechnie mówi się, że Jackson był uzależniony od operacji. W rzeczywistości większość zmian w jego wyglądzie była wynikiem choroby skóry, bielactwa oraz problemów z oddychaniem. Według raportów lekarskich przeprowadził dwie operacje nosa, korektę podbródka i kilka zabiegów dermatologicznych. Czwarty fakt. Jego największym lękiem były media. W prywatnych notatkach Jackson pisał o toksycznym wpływie mediów i potrzebie kontrolowania narracji. Uważał, że dziennikarze będą go niszczyć, bo nie wpisuje się w szablon celebryty. Czy to była paranoja, czy przeczucie? Piąty fakt. Planował wycofać się z show biznesu i ujawnić kulisy przemysłu muzycznego. Tuż przed trasą This Is It Jackson rozważał opublikowanie książki o kulisach branży. Podobno miał tam opisać manipulacje wytwórni, wykorzystywanie artystów i ciemną stronę kontraktów. Nie zdążył. Umarł kilka tygodni przed startem trasy. Szósty fakt. Był pod stałą obserwacją przez prywatnych detektywów i koncerny medialne. W jednej z biografii ujawniono, że Jackson był śledzony przez agencje wynajmowane przez tabloidy i konkurencję. Nagrywano jego rozmowy, monitorowano otoczenie, nawet wynajmowano osoby z jego najbliższego kręgu. Po co? By zdobyć sensację, zanim zrobi to ktoś inny. Siódmy fakt. Jego testament zniknął na kilka dni po śmierci. Testament Jacksona odnaleziono dopiero kilka dni po jego śmierci.
Wcześniej był uznany za zaginiony. Zawierał zapisy o ochronie dzieci i dystansował się od wielu osób z show biznesu. Niektórzy uważają, że zniknął celowo. Ósmy fakt. Leaving Neverland. Film, który został skrytykowany przez samych świadków. Film dokumentalny, który ponownie postawił Jacksona w złym świetle, opiera się głównie na zeznaniach dwóch mężczyzn. Tymczasem inni świadkowie, obecni w tamtym czasie, zaprzeczają ich wersji. Pojawiły się też niespójności i manipulacje montażowe. Dziewiąty fakt. Jackson był filantropem na ogromną skalę, ale o tym się nie mówi. Michael przekazał ponad trzysta milionów dolarów na cele charytatywne. Wspierał dzieci chore na raka, finansował szpitale, szkoły, domy dziecka. Ale w mediach wspomina się głównie o jego kontrowersjach, a nie pomocy innym. Dziesiąty fakt. Do dziś zarabia więcej niż większość żyjących artystów. Od śmierci w dwa tysiące dziewiątym roku majątek Michaela Jacksona zarobił ponad dwa miliardy dolarów. Jego twórczość jest nadal wykorzystywana w reklamach, filmach, grach. Kto zarządza tym imperium? Fundacja, na której czele stoją byli prawnicy i producenci Jacksona. Ale niektórzy mówią, to nie on miał być beneficjentem tej historii. Michael Jackson był geniuszem, ale też człowiekiem, którego życie pełne było tajemnic, sprzeczności i manipulacji. Oskarżany, analizowany, osądzany, często bez dowodów. Czy był winny? Czy był ofiarą systemu? Czy może i jedno, i drugie? Zostaw komentarz, co sądzisz ty. Jeśli chcesz poznać więcej takich historii, zasubskrybuj kanał Niewygodne Fakty. Tu nie ma clickbaitów, jest prawda, której nie usłyszysz w mediach.